Dzień dobry. Witamy serdecznie na kolejnej prezentacji ze sklepu C D N w Katowicach, Aleja Korfantego dwa. Przypomnę, jesteśmy sklepem stacjonarnym, mieścimy się w Katowicach przy Alei Korfantego dwa. E, dojazd pod sklepem jest bezpłatny, parking dla klientów sklepu. To jest ścisłe centrum Katowic, więc stosunkowo łatwo do nas dotrzeć. Oprócz tego e, posiadamy sklep internetowy, na którym, w którym prezentujemy wszystkie posiadane rzeczy, także zachęcamy też do zaglądania do tego sklepu. Dla ułatwienia na zwiastunie filmiku e, e, zamieszczamy linki do poszczególnych prezentowanych rzeczy. E, To, co robimy, to nie, to nie są typowe transmisje, to nie są typowe sprzedaże bezpośrednie. Bardziej chodzi nam o pokazanie rzeczy, zaprezentowanie ich na sylwetkach, a żebyście panie miały możliwość na spokojnie się zastanowić. Rzeczy są przeznaczone przede wszystkim dla osób dojrzałych, wymagających, jeżeli chodzi o jakość towaru, w rozmiarach raczej większych. Także tutaj to jest takie podstawowe priorytety. Prezentujemy je rzeczy na sylwetce po to, żeby właśnie można było porównać nas i nasze wymiary do swoich wymiarów. W prezentacji uczestniczy pani Renatka, która mnie dzielnie wspomaga jak zwykle i cieszy się dużą popularnością wśród klientek.
Oj tam, oj tam.
No nie oj tam, oj tam, tylko faktycznie mnóstwo ciepłych słów pod adresem.
A, dziękuję w takim razie.
Tak, pani Renata nosi rozmiar zazwyczaj pomiędzy czterdzieści dwa a czterdzieści cztery. Ma sto dwa centymetry w biuście, sto dwanaście w bioderkach i sto siedemdziesiąt dwa centymetry wzrostu. Ja jestem bardzo z tych niskopiennych, więc mam sto sześćdziesiąt dwa centymetry wzrostu, sto osiem w biuście i sto osiemnaście w bioderkach. Ja noszę zazwyczaj rozmiar czterdzieści osiem pięćdziesiąt. I przejdę teraz od razu do prezentacji sukieneczki, którą ma pani Renata na sobie. Jest to granatowa, plisowana, szyfonowa sukienka marki Poza o kodzie produktu zero sześćdziesiąt jeden łamane osiemnaście sześćdziesiąt trzy myślnik trzydzieści dziewięć. Pani Renata ma na sobie w tej chwili ubrany rozmiar czterdzieści, bo to jest taka magiczna sukienka, w której można ukryć się całkowicie, bo nie widać nic.
Całkowicie.
Pod spodem jest elastyczna haleczka.
Mhm. To jest właściwie Całkowicie osobno.
Tak jak gdyby druga sukienka, tylko tyle, że połączona.
Mhm, tak.
I ona to jest właśnie później ta narzutka.
Tak.
Oczywiście zdobienia na rękawach dodają takiego pazura, takiego i lekkości, i takiego błysku.
Mhm.
Także jest to świetne rozwiązanie.
Bardzo fajna sukienka.
Tak, sukienka kosztuje osiemset czterdzieści dziewięć złotych. Jest to mieszanka wiskozy i poliestru i sukienki są szyte od rozmiaru czterdzieści do rozmiaru czterdzieści osiem.
Coś takiego innego zupełnie, prawda?
Zupełnie innego, ale tak pięknego właśnie i
Bardzo ładne te plisy tutaj są takie delikatne, one się nie za bardzo tutaj nie nadają objętości, tylko ładnie spływają, tak.
e, tak, bo one tutaj właśnie taki układ solejki, czyli e, e, plisowania na obrębie koła, że u góry pliski są mniejsze, a na dole są one szersze.
Mhm. Mhm. Tak.
Tego typu plisowanie e, określa się jako solejka i tutaj właśnie zostało to zastosowane.
No świetnie to wygląda.
Świetnie wygląda, świetnie się prezentuje, no i kryje praktycznie wszystko.
No wszystko. To jest bardzo praktyczna sukienka.
Także to jest... <laughs>
Nie dość, że piękna, to jeszcze praktyczna. To się rzadko zdarza.
No, no i pani jeszcze jak podnosi w ogóle na morale, skoro czterdziestkę pani weszła w czterdziestkę.
No. No właśnie, tak, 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 tak.
No, także to dodatkowo, bo nic tak nie cieszy kobiety, jak to, że może się mnie wbić w mniejszy rozmiar.
Mniejszy rozmiar. I nic nie widać. Nie, ale jest naprawdę piękna.
Tak, nie, jest to świetna rzecz, zresztą
Bardzo elegancka przy okazji też, bo to nie traci na, na elegancji, to jest wszystko takie bardzo yy, wysmakowane, tak.
tak. Wysmakowane, takie dopracowane, to nie jest to, że
Mhm. No, tutaj widać jakość.
nie trąci kiczem, bo nieraz w niektórych sytuacjach niestety widać, jak ktoś się przyjrzy, że e, tak, tak, nie.
Tak, dokładnie tak. Tak, tak, te błyskotki są w dobrym tonie, tak? To właśnie nie jest żaden, no taki, no, nie kiczowaty, no bo inaczej się nie da powiedzieć, to jest wszystko bardzo eleganckie.
<laughs> Tak, tutaj tak, tak. To jest naprawdę przemyślane, zresztą to jest właśnie poza, e, prezentuje tą wyższą szkołę krawiecką, gdzie te rzeczy są i przemyślane konstrukcyjnie, i tkaninowo, i e, modele są naprawdę dopasowane e, do potrzeb kobiety dojrzałej.
Mhm. Mhm. Dobrze, schodzę.
<laughs> Z żalem zapomniała pani dodać.
Ale
Żartujemy sobie trochę, ale to chyba jedyna taka daje szansę nie zwariować, bo jednak też ten występ przed państwem jest dla nas stresujący i staramy się tego nie okazywać, ale jednak gdzieś tam przeżywamy. Koniec bajdurzenia. Przechodzimy teraz do kolejnej rzeczy.
I kolejna właśnie sukienka marki Poza. To jest sukienka Patrycja o kodzie produktu zero sześćdziesiąt jeden łamane dziewiętnaście trzydzieści jeden myślnik trzydzieści dziewięć. Sukienki są szyte w tej chwili od czterdziestu czterech do pięćdziesięciu. One są powtarzane, dlatego że też pierwsza partia, którą wcześniejsze partie, które mieliśmy, poschodziły nam bardzo ładnie.
Mhm.
W związku z tym uzupełniliśmy i w tej chwili jest ponownie dostępna.
No, to też.
Niestety już troszkę droższa, bo kosztuje w tej chwili sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Składnik, skład pozostał ten sam, czyli poliester trzydzieści, poliester pięćdziesiąt procent, wiskoza i lajkra. I tutaj też szyfonowy rękaw, taki transparentny, zakończony taśmą z cyrkonii. Do tego ta taśma z cyrkonii przy dekolcie, dekolt kopertowy, przepięknie się układająca.
Mhm.
Tu na uwagę też zasługuje taki knif konstrukcyjny, który powoduje, że nie widać brzuszka. Proszę zwrócić uwagę, ona nie ma podkreślonej talii, tylko jest tutaj wyżej pod biust. I w związku z tym tu na brzuszku już nam się nie, wy, nie uwypukla, nic się nie dzieje.
Mhm.
E, kopertowe założenie dekoltu, ładnie tutaj podmarszczone. No i to, co wspomniałam, ta piękne, to piękne zdobienie z cyrkonii.
Mhm. No to też <clears throat> o, o jakby takim zmyśle artystycznym, znaczy nie wiem, artystycznym, ale takim smaku świadczy to, że to na przykład nie jest po dwóch stronach, prawda?
Smaku, tak. Z, tak, bo byłoby za dużo, tak.
Za dużo. To jest wysmakowane, tylko z jednej strony, prawda?
Tak, to jest właśnie to, o czym cały czas mówimy, że projektant, który tworzy tego typu kolekcje, czuje modę i zna się na modzie i tutaj e, zna się na estetyce.
Mhm. Tak. Tak.
Jest tak,
Ten szyfonik jest bardzo fajny, delikatny, taki miły w dotyku.
tak, taki i on ma taki leciusieńki, jak gdyby pobłysk jeszcze dodatkowy, czego tutaj nie widać, tak,
Mhm. Tak, faktycznie. Może nie widać. Nawet chyba troszeczkę to widać, że to nie jest takie matowe, prawda?
że, że to tak, tylko on ma takie, takie, tak,
I to też jest, to też ma znaczenie, bo faktycznie jakby to był taki matowy, ordynarny materiał, to, to nie byłoby to takie ładne.
tak, to nie byłoby takie piękne, nie byłoby takie eleganckie.
Mhm. Nie byłoby takie eleganckie i takie delikatne, bo to nadaje dla delikatności.
Mm, zgadza się. Pani Renatka ma na sobie w tej chwili ubrany rozmiar czterdzieści cztery, a te sukieneczki są szyte do rozmiaru pięćdziesiąt. Jest to bardzo dobra sukienka na wszelkie okazje.
Bardzo.
Proszę pamiętać, że teraz będą się zbliżały za chwilę e, takie uroczystości typu uciekła mi Renata, wrac, choćby postać ze mną, no, żebym nie była sama taka.
Mhm. A co wiem?
Prawda? Prawda, że lepiej to wygląda? Tak, zbliżają się Andrzejki, zbliżają się Barbórki, następnie później będzie Wigilia, karnawał, także będą koncerty, tak, będą naprawdę idealna sukienka na, na takie wyjścia właśnie różnego rodzaju, gdzie chcemy prezentować się i elegancko, stylowo, ale jednocześnie, żeby to też było nie takie jednorazowe, tylko żeby można było wykorzystać na inne okazje.
No to jest idealna, tak, sukienka na takie właśnie eleganckie wyjścia. Teatr, filharmonia jakaś, prawda? Mhm. Piękna jest ta sukienka, naprawdę.
Jest naprawdę piękna, teraz mogę zwolnić panią.
Mhm.
<laughs> Tak. Przypomnę, cena sukienki sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Pani Renata miała na sobie rozmiar czterdzieści cztery. A żebym ja się nie czuła bardzo pokrzywdzona, że jakoś nie mogę wystąpić, to oczywiście żart. Mam na sobie sukienkę marki Semper, jest to też świetna sukienka, to jest o kodzie, sukienka Jasmin, o kodzie produktu zero jedenaście łamane dwieście trzydzieści pięćset osiemdziesiąt zero dziewięćdziesiąt dwa. Jest to sukienka tak, z takim bawetem właściwie tutaj w obrębie przodu. Z boku na ramieniu ma dodatkową taką kokardę ozdobną z tego, z tej żorżetki, która jest właśnie tą warstwą. Żorżetowy również rękaw, on jest taki półprzezroczysty, zakończony malutkim guziczkiem zebranym w mankieciku. Jest to taka dyżurna sukienka, gdzie w Wigilię możemy w niej wystąpić, czy no, na każdą taką uroczystą kolację, czy też inną, bardziej uroczystą sy- sytuację. Ja mam na sobie rozmiar czterdzieści osiem, sukienka kosztuje czterysta czterdzieści dziewięć złotych i mamy ją jeszcze też w kolorze czarnym. Czarny wiadomo, klasyczny, ponadczasowy, także przypomnę, sukienka Jasmin, kod produktu zero jedenaście łamane dwieście trzydzieści pięćset osiemdziesiąt zero dziesięć, cena czterysta czterdzieści dziewięć, ja mam na sobie rozmiar czterdzieści osiem, sukienka jest szyta do rozmiaru pięćdziesiąt. Tutaj e, ciężko, raczej, raczej faktycznie to czterdzieści osiem odpowiada tak maksymalnie do sto dwadzieścia w, w bioderkach. Ja mam sto osiemnaście, ale tutaj no za wiele się nie, nie doda, dlatego że tutaj nieładnie by było później, jakby pupa się podcięła i jakby to wybiło nam tutaj właśnie pośladki.
I kolejna nasza sukieneczka, którą chcemy pre-, zaprezentować, jest to sukienka marki K M X Fashion, sukienka cekin. Dzisiaj ją prezentujemy w kolorze zielonym. Kod produktu to jest sto trzydzieści jeden łamane sto pięćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt osiem myślnik dwadzieścia dziewięć. Pani Renatka ma na sobie ubrany rozmiar czterdzieści cztery, przy czym tutaj akurat można trochę polawirować z rozmiarem, bo równie dobrze na pani Renacie czterdziestka dwójka by wyglądała, z tym, że w tej chwili nie miałyśmy, w związku z tym, no wiadomo, ratujemy się jak możemy.
Mm.
E, cena sukienki to jest pięćset pięćdziesiąt dziewięć złotych, rozmiarówka od trzydzieści osiem do czterdzieści sześć i to, co wcześniej już żeśmy, bo myśmy omawiali tą sukienkę tylko w innym kolorze, e, w takim szampańskim, za chwilę, e, pokażę go. To jest druga wersja tej sukieneczki i, e, zwracam uwagę na te frędzelki przy rękawie oraz na dole, bo to dodaje całości takiej lekkości tanecznej i tak, takiej, takiej, e, nowoczesności, takiego młodego looku.
Bardzo fajna. Mhm. Tak, tak, no taka bardziej odważna jest.
Tak, to jest takie troszkę nawiązanie do lata dwudzieste, gdzieś, gdzieś się to tak kojarzy.
Mhm. No tak, można tak.
No i tutaj ten kolor przepięknie się mieni, bo to nie jest jednorodny zielony kolor.
Mhm. Nie, nie, nie.
Tutaj on się mieni, przechodzi poprzez szafir jakiś tam, turkus właśnie, momentami w jasną zieleń taką słoneczną.
Turkus, prawda? Szafir. Mhm. Tak.
Także też fantastycznie się w tym wygląda. Dekolt z przodu okrągły, z tyłu w kształcie litery V, czyli też niby prosto, a jednak coś się dzieje, e, zwraca na e, uwagę.
No, na pewno zwracająca uwagę sukienka.
Tak, jest to taka, która przyciąga wzrok.
Tak. Tak, ale jeszcze nie szokuje.
To nie ma... Tak, właśnie o to chodzi. Przypomnę, pani Renatka ma sto dwanaście w bioderkach i ma na sobie w tej chwili ubraną czterdziestkę czwórkę. W biuście ma sto dwa centymetry, sukienka kosztuje pięćset pięćdziesiąt dziewięć złotych i jest szyta do rozmiaru czterdzieści sześć. Kolejną naszą propozycją jest czarna sukienka marki Joseph Ribkoff. Jest to sukienka rozkloszowana z takim eleganckim dekoltem w kształcie karo z przodu, z tyłu duża łezka, z tym, że fajnie podkreślona, zakończona takim ozdobnym zapięciem. Tu akurat widać przez moment pani Renatce ramionczka, ale generalnie ramionczek nie widać. Także Jest, można normalnie zastosować bieliznę, dół sukienki natomiast pięknie rozkloszowany z klinów, bo one to są właściwie nawet nie tyle kliny, ile takie godety, które są, rozkloszowują się w kierunku dołu.
Mhm.
Przepięknie dół z tafty, układa się przerewelacyjnie. No jest to sukienka, która też zwraca uwagę swoją konstrukcją, swoją budową, przepięknie prezentując się na sylwetce. Kod produktu to jest trzynaście łamane sto sześćdziesiąt sześć. Pani Renata ma na sobie ubrany rozmiar czterdzieści cztery, ponieważ została, jest ostatnia ta sukieneczka, została przeceniona i kosztowała osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, w tej chwili sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Świetna cena, tak, dla pań, które chcą mieć, tak, prosto, ale taką nie całkiem właśnie, taką wyróżniającą się jednak, to jest tak, tak, to jest idealna propozycja.
Fajna propozycja, tak. Dla takich pań lubiących prostotę. No, tak, wiadomo, tak, tak, taką elegancką prostotę taką bardzo.
Pozostałe rozmiary nam zeszły. Nieraz tak się zdarza, że właśnie jeden z rozmiarów się zaczaruje i czeka na swoją księżniczkę.
Mhm.
Także tutaj zachęcamy, polecamy, bo sukienka jest naprawdę i oryginalna, e, świetna w konstrukcji, e, w jakości, bo te rzeczy e, Josepa Ribkowa nie trzeba e, dodatkowo reklamować, nie trzeba zachęcać.
Do polecenia.
Panie, które znają, wiedzą, że to jest jakość nad jakościami. I jeszcze jedna sukieneczka marki Josef Ribkow, sukienka zwierzęcy wzór, kod produktu dwanaście łamane dwieście dwa. Pani Renata ma na sobie rozmiar czterdzieści dwa. I też to jest z tej grupy zaczarowanych, została jedna jedyna sztuka w cenie w tej chwili trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, kosztowała sześćset pięćdziesiąt dziewięć. Wiadomo, e, jakość tkaniny Ribkowa, no tu nie podlega po prostu e, komentarzom, bo to jest jakość, która się broni w, w każdej sytuacji.
No, bardzo fajna, tak. No właśnie miałam okazję pani Bogusi powiedzieć, jak ją zakładałam, bo myślałam, że to jest taki cięższy materiał, a to jest bardzo taki delikatny, rozciągający się, poddający się materiał, bardzo przyjemny.
No, a jednocześnie świetnie układający się właśnie na sylwetce, taki przyjazny dla dla skóry, tak, dla ciała.
Tak, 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 no właśnie tak. Dla ciała, dla skóry, tak.
Prosta forma, ponownie dekolt kopertowy, drapowanie z boku, dzięki czemu tutaj też fałdeczki nam się kryją. Ozdobę stanowią poduszki takie na ramienniki z cekinów i koralików, tutaj z obu stron.
Mhm.
No i wzór ten zwierzęcy, który fantastycznie współgra praktycznie prawie że z każdymi typami urody.
Mhm.
Rękaw długi, tak, one nie wychodzą z mody praktycznie.
Zawsze tak na czasie też taki. Tak.
Te panie, które lubią zwierzęce wzory, wiedzą o tym i u nas przynajmniej bardzo chętnie są to kupowane. Także powtarzam, jest to sukienka marki Joseph Ribkoff, kod produktu dwanaście łamane dwieście dwa. Pani Renatka ma na sobie rozmiar czterdzieści cztery, cena sukieneczki trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I na tym kończymy tą krótką prezentację. Oczywiście zapraszamy na kolejne. Przypominam adres sklepu stacjonarnego. To jest Katowice, Aleja Korfantego dwa. Pracujemy codziennie od godziny dziesiątej do osiemnastej, w czwartek do godziny dziewiętnastej, w soboty i w niedzielę nie pracujemy. Natomiast w to miejsce, kiedy nie pracujemy, macie Państwo możliwość skorzystania z oferty sklepu naszego internetowego. Adres sklepu to jest w w w kropka sklep c d n kropka p l. Również wspomnę, że na sklepie internetowym macie możliwość skorzystania z opcji kupuję dzisiaj, płacę za trzydzieści dni. Jest to bardzo korzystna, bardzo przyjazna klientom opcja. Proszę się zapoznać na stronie z tą ofertą. Wybieracie tam również sposób przesyłki, który jest dla Was najbardziej odpowiedni, sposób płatności. Jeżeli są jakiekolwiek pytania, najlepiej dzwonić do nas, to jest numer siedem dziewięć siedem siedem trzy siedem siedem dwa zero albo pisać na Messengerze. Jeżeli nawet nie od razu odpisujemy czy odpowiadamy, nie odbieramy telefonu, zawsze staramy się oddzwonić. Także jeszcze raz serdecznie zapraszam i mam nadzieję, że ciąg dalszy nastąpi. Dziękuję.